Muszę Wam się do czegoś przyznać. Otóż zamówiłem dwa zegarki marki Formex o łącznej wartości ponad 19 tysięcy złotych tylko po to, żeby sprawdzić, jaka jest ich rzeczywista jakość. Trudno znaleźć w internecie niepochlebne opinie na temat tej marki i szczerze jest to zastanawiające. Co prawda sam miałem okazję, ale to dosłownie przez chwilę przymierzyć markę Formex na targach w Düsseldorfie, które były organizowane przez Watch Time, jednak wtedy nie miałem wystarczająco dużo czasu, żeby im się przyjrzeć. Nie będę ukrywał, marka wtedy zrobiła na mnie duże wrażenie, a zwłaszcza ten tłum, który można było zauważyć około stoiska. Jednak nie miałem wystarczającej ilości czasu, żeby przyjrzeć się detalom. Dzisiaj wspólnie to zrobimy. Jeżeli podoba Ci się formuła kanału o zegarkach, to zachęcam Cię do polubienia, skomentowania, a także udostępnienia tego filmu. Będę Ci bardzo wdzięczny. Zegarek otrzymujemy w tradycyjnym kartonowym pudełku, jednak jeżeli chcielibyśmy, żeby przyszedł on do nas w bardziej eleganckim pudełku, na przykład wykonanym z drewna i dodatkowo lakierowanym, ponieważ chcielibyśmy właśnie w nim przechowywać zegarek, to jak najbardziej jest to możliwe. Tylko w momencie konfiguratora zegarka trzeba wybrać takie oto właśnie pudełko. Dodatkowo też koszt takiego pudełka wynosi około 200 zł, także trzeba liczyć się z tym, że wtedy końcowa cena zegarka może być nieco wyższa. No dobrze, ale nie przedłużając, zobaczmy, jak prezentuje się Formex Essence. Trzeba przyznać, że tarcza zegarka pięknie współgra z promieniami świetlnymi. Zobaczcie, jak wiele tonacji kolorystycznych możemy na niej zauważyć. Biała tarcza jest nieco spokojniejsza, ale trzeba przyznać, że robi dobre wrażenie. Wewnątrz pudełka znajdziemy śrubokręt, który ma nam pomóc skrócić bransoletę, ściereczkę do przecierania zegarka, instrukcję obsługi, a także kartę gwarancyjną oraz to, co według mnie najważniejsze, to jest certyfikat COSC-u, który ma świadczyć o dokładności mechanizmu. Pierwsze zegarki Formex pojawiły się w 1999 roku i trzeba przyznać, że na tamten czas projektantom ewidentnie zależało na tym, żeby zarówno logotyp, jak i zegarki wręcz krzyczały do nas: halo, spójrzcie na nas, jesteśmy szwajcarskimi zegarkami sportowymi, które poradzą sobie w ekstremalnych warunkach. Zresztą sami zobaczcie na te projekty. Jednak z czasem stylistyka zegarków Formex zaczynała łagodnieć. Zaczęły pojawiać się coraz bardziej klasyczne, eleganckie modele, jednocześnie zachowując przy tym parametry wytrzymałościowe i specyfikację zegarka sportowego. Poziome linie tarczy zegarka są bez wątpienia znakiem rozpoznawczym linii Essence. Każda z nich została indywidualnie obrobiona przez maszynę CNC. Zobaczcie na dużą wnękę datownika, od razu widać, jak wysoka jest tarcza. Logo marki jest szczotkowane, a wskazówki oraz indeksy polerowane na wysoki połysk.
Koperta zegarka została wykonana ze stali szlachetnej 316L. Zauważcie, że luneta przy samym szkle jest szczotkowana, następnie sfazowana, na fazach wypolerowana, a pozostałe elementy koperty także są szczotkowane. Na polerowanej koronce zegarka widzimy piaskowany symbol marki Formex, a jego wysokość w zależności od wariantu wynosi 10 mm przy kopercie 39 mm lub 10,6 mm przy rozmiarze 43. Niezależnie od tego, jaki rozmiar koperty wybierzemy w linii Essence, mamy gwarancję tego, że znajduje się tutaj patent podwieszanej koperty. Zadaniem tego systemu jest zabezpieczenie mechanizmu przed wstrząsami i wszelkimi uderzeniami czy upadkami. Formex zrodził się z fascynacji mechaniką samochodową. Dwóch braci, Ferdinand i Hans-Peter Grödel, stworzyli markę, która swoimi masywnymi kopertami trafiała do miłośników motoryzacji, nawiązując często do tablic rozdzielczych samochodów, a także stoperów. Bracia Grödel nie postawili jednak tylko na stronę wizualną. Zależało im, aby podobnie jak w zawieszeniach spersonalizowanych pod samochody wyścigowe, koperta zegarka amortyzowała wszelkie wstrząsy, uderzenia czy upadki zegarka, chroniąc tym samym jego silnik, czyli mechanizm. Tak właśnie powstał Case Suspension System, który do teraz jest znakiem rozpoznawczym marki Formex. Możecie zastanawiać się, w jaki sposób działa to podwieszanie koperty. Wytłumaczenie jest dość proste. Możecie zauważyć, że na kopercie widzimy cztery śruby, które wyglądają tak, jakbyśmy mogli je odkręcić imbusem. Te cztery śruby trzymają sprężyny znajdujące się wewnątrz koperty, które w momencie, gdy upada nam zegarek, ewentualnie zbyt mocno nim wstrząśniemy, wysuwają tę wewnętrzną część koperty w górę i w dół, w górę i w dół. W marce Formex stosuje się szkła szafirowe niezwykle trudne do zarysowania. Dodatkowo są one pokryte powłoką antyrefleksyjną. Szkło szafirowe znajduje się zarówno z przodu zegarka, jak i z tyłu, na deklu, przez który możemy podziwiać pracujący mechanizm. Nazwa marki to skrót od dwóch francuskich słów. Forme extrême, co ma oznaczać ekstremalny kształt. Chociaż biorąc pod uwagę to, jak złagodniały na przestrzeni tych kilku dekad zegarki marki Formex, bardziej pasowałoby tutaj Forme extreme jako forma ekstremalna, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że pomimo tego, iż wizualnie zegarki złagodniały, to zachowały one swoje DNA wytrzymałościowe, a także specyfikację techniczną zegarka sportowego. Korzystając z możliwości szybkiego wypięcia bransolety, postanowiłem odsłonić na chwilę dekiel zegarka. Dodatkowo warto zaznaczyć, że ma on 100 metrów wodoszczelności, a dekiel jest zakręcany na aż 8 śrub. Zegarek napędzany jest przez szwajcarski mechanizm Sellita SW200-1, który dodatkowo otrzymał certyfikat COSC-u.
Jego rezerwa chodu wynosi 41 godzin, a mechanizm jest łożyskowany przez 26 kamieni. Dodatkowo można zauważyć, że mostki mechanizmu są perłowane, wahnik szczotkowany, a śruby są w kolorze niebieskim, co osiąga się poprzez termiczną obróbkę. Wahnik mechanizmu jest dodatkowo szkieletowany. Formex bardzo dużą uwagę przykłada do wytrzymałości, a także dokładności mechanizmu. Akurat te dwa modele z linii Essence zostały poddane testom niezależnego oficjalnego Instytutu Szwajcarskiego, który zajmuje się testowaniem chronometrów. Oba uzyskały certyfikat COSC. Znaczy to tyle, że mechanizmy były testowane przez 15 dni w różnych temperaturach, a także pozycjach. Jeżeli więc mechanizm, jego dokładność zmieści się w widełkach od minus 4 do plus 6 sekund na dobę, otrzymuje certyfikat COSC. Dodatkowo indywidualny numer tego certyfikatu jest także wygrawerowany na mechanizmie. Co ciekawe, Formex zaraz po dodaniu mechanizmu do koperty, złożeniu kompletnego zegarka, ponawia te same testy, aby sprawdzić, czy zegarek nadal mieści się w normach COSC. Niezależnie od tego, na jakim etapie wiedzy zegarkowej jesteś, zachęcam Cię do zaobserwowania kanału o zegarkach. Jesteśmy dostępni zarówno na YouTubie, jak i na TikToku, gdzie podajemy bardziej krótkie i skondensowane treści. Zegarek możemy zamówić na bardzo solidnej stalowej bransolecie z mikroregulacją, zapięciem motylkowym, a także możliwością samodzielnego skrócenia ogniw przy pomocy wykręcenia śrub. Teraz chciałbym Wam pokazać, jak działa mikroregulacja bransolety. Wystarczy nacisnąć najpierw motylek, żeby otworzyło się zapięcie, a następnie tą przypinkę, którą tutaj widzicie, delikatnie przełamać i pociągnąć do siebie. Tym samym zyskujemy dodatkowe pół centymetra do długości bransolety. W 2016 roku markę Formex przejął Rafael Granito, który w branży zegarkowej znajduje się od dziecięcych lat, bowiem jego ojciec Elio Granito od 1985 roku prowadzi w Szwajcarii firmę specjalizującą się w produkcji komponentów do zegarków. Z usług firmy Dexel SA. korzystają m.in. takie firmy zegarkowe jak Karl Bucherer, Graham, Hublot, Maurice Lacroix, Ulysse Nardin czy Gerard Perregaux. Niezależnie od tego, który pasek wybierzemy, czy będzie to pasek gumowy, czy pasek skórzany, mamy pewność, że nasze zapięcia zostały wykonane metodą wtryskową z kompozytów włókna węglowego. Jest więc ono ultralekkie, naprawdę dobrze dopasowuje się do nadgarstka, ale co najciekawsze, ma ono mikroregulację, czyli możemy sobie zacisnąć pasek I normalnie, gdybyśmy chcieli odpiąć zapięcie, nacisnęlibyśmy te dwa motylki. Natomiast jeżeli chcielibyśmy na nadgarstku, ponieważ nie wiem, akurat może nam lekko spuchł, możemy wyregulować sobie pasek bez konieczności odpinania jego wcześniej. Wystarczy nacisnąć jeden motylek, a następnie, widzicie, wyciągnąć pasek. Pamiętajcie, że kanał o zegarkach to nie tylko i wyłącznie materiały wideo. Mamy także stronę o zegarkach, która nazywa się www.stronaozegarkach.pl. Możecie na niej znaleźć wiele ciekawych materiałów na temat różnych marek zegarkowych, a także różnych poradników oraz, do czego Was bardzo serdecznie zachęcam, możecie wziąć udział w quizach. Na ten moment jest już kilka quizów, dzięki którym możecie zarówno sprawdzić swoją wiedzę zegarkową, jak i ją trochę podszlifować. Tak więc jeszcze raz serdecznie zachęcam Was na odwiedzenie strony o zegarkach. Wskazówki oraz indeksy zegarka zostały pokryte superluminową, co umożliwia bezproblemowe odczytanie godziny zaraz po wejściu do ciemnego pomieszczenia. Czas na krótkie podsumowanie, ale zanim do niego przejdziemy, chciałbym Wam przypomnieć o kilku bardzo ważnych rzeczach. Po pierwsze, na kanale o zegarkach nie będę oceniał zegarków, nie będę im wystawiał żadnych not. Po drugie, nie będę też sądował, czy dany zegarek powinno się kupić, czy nie, czy warto, czy nie warto. Pamiętajmy, że jesteśmy różni. Każdy z nas ma inne budżety, każdy z nas ma inne potrzeby, każdy z nas ma też inny gust, dlatego też nie chciałbym wypowiadać się w tym temacie, ponieważ uważam, że wideoprezentacje, które tworzymy jako kanał o zegarkach, są wystarczające do tego, żebyście sami mogli ocenić, czy dany zegarek Wam się podoba, czy też nie. Korzystając z okazji, pokażę Wam, jak szybko można zmienić bransoletę na pasek. Wystarczy nacisnąć, a właściwie ścisnąć ze sobą te dwa przyciski, aby bransoletę wymontować z koperty. Zwróćcie uwagę. A teraz czas na szybkie założenie paska dzięki metodzie Quick Pin. No i proszę, zegarek już wygląda inaczej.
Tak właściwie to trudno się zdecydować, który wariant wygląda lepiej, czy na pasku, czy na bransolecie. Bez przyspieszania cała procedura zdjęcia bransolety i założenia paska trwała około minutę, a nawet specjalnie się do tego nie przykładałem. Muszę powiedzieć, że Formex mnie nie zawiódł. Co prawda miałem chwilę styczność z tą marką, jednak tak jak wspominałem już wcześniej, nie na tyle, żeby móc się skupić na detalach, na spokojnie przymierzyć ten zegarek, chwilę z nim poobcować. Ponosiłem go na nadgarstku i muszę powiedzieć, że jest wygodny. To jest bardzo ważne. Ten opływowy kształt, pomimo tego, że trochę się obawiałem, ponieważ uważam, że maskownica mogłaby być ciut dłuższa i przez to to zaginanie bransolety nie będzie odpowiednie, to muszę przyznać, że faktycznie układa się ona na nadgarstku całkiem dobrze. Zegarki, to co jest według mnie bardzo ważne, nie odbiegają znacznie od tego, co widzimy na zdjęciach, które przedstawia producent, co jest generalnie rzadkością, ponieważ bardzo często jest tak, że producent danej marki tworzy naprawdę świetne zdjęcia, ale kiedy już zegarek trafia do nas, trafia na nasz nadgarstek lub widzimy go na witrynie sklepowej, no to niekoniecznie oddaje on jeden do jednego to, co zobaczyliśmy na zdjęciach. Pamiętaj, że każda subskrypcja, każde polubienie, każdy komentarz, a także udostępnienie to Twoje przyczynienie się do rozwoju kanału o zegarkach. Jeżeli więc możesz, poświęć tą sekundę czy dwie i dołóż własną cegiełkę. Będziemy Ci za to bardzo wdzięczni. Gdybym miał wymienić kilka elementów, które mi się podobają i niekoniecznie są stroną stricte wizualną, no to zdecydowanie byłoby to mikroregulacja przy zapięciu bransolety, sama możliwość szybkiej zmiany bransolety, to znaczy wypięcia jej bez konieczności ingerencji żadnych narzędzi, jest według mnie rewelacyjnym rozwiązaniem, które zostało dopracowane przez Formexa, tutaj trzeba to przyznać, a także zawieszenie koperty, zawieszenie na tych czterech niezależnych śrubach i sprężynach. Według mnie jest to dość ciekawe rozwiązanie, którego trudno tak naprawdę szukać w markach w podobnym segmencie cenowym. Zapomniałbym o najważniejszym. Trzeba zaznaczyć, że w każdym zegarku znajduje się mechanizm automatyczny, czyli nakręcany poprzez ruch naszego nadgarstka. Kwarcowych w ogóle w marce Formex nie znajdziecie, mechanicznych, ręcznie nakręcanych aktualnie też nie, ale czy w przyszłości to zrobią, nie wiem. Właściwie nie widzę jakiejś większej potrzeby. Gwarancja mechanizmu automatycznego jest, podobnie jak i trzyletnia gwarancja na zegarek. A teraz krótki przegląd wariantów na nadgarstku. Dajcie znać w komentarzach, która opcja kolorystyczna podoba Wam się najbardziej. Niebieska czy biała?
A teraz wariant 39 mm, ale na pasku gumowym. I muszę przyznać, że naprawdę dobrze przylega do nadgarstka. Ok, na dzisiaj to już wszystko. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się zegarek marki Formex. Mowa o linii Essence. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na temat marki, to oczywiście napiszcie w komentarzach. A ja serdecznie zachęcam Was do subskrybowania kanału o zegarkach, a także pamiętaniu o tym, że oprócz kanału o zegarkach mamy także stronę o zegarkach www.stronaozegarkach.pl. Jeżeli więc chcielibyście poczytać, a niekoniecznie oglądać, to serdecznie Was zapraszam na naszą stronę. A ja tradycyjnie już się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!